Dzień dobry wszystkim, witam z Belgii, z sportowego miasta Gent. W polskich mapach funkcjonuje jako Gandawa. No i tutaj pokażę Wam, jak pobrać czy zdać naczepę. Ja akurat będę pobierał naczepę, ale to jest taka sama procedura. Musimy się kierować na terminal D F D S. Tutaj właśnie do niego dojeżdżam. No i tu jest taki specyficzny sposób pobierania, bardzo zautomatyzowany. Tu potrzebny jest nasz odcisk palca, słuchajcie. I tak to wszystko tutaj wygląda komputerowo, bezobsługowo można powiedzieć, się to odbywa. No ale zaraz Wam tutaj podam współrzędność G P S-u, bo ja już tu na pamięć jeżdżę. Kiedyś inaczej się do tego portu wjeżdżało, teraz też inaczej, to nie wiem, jak to funkcjonuje tam w tych oficjalnych adresach. Yy, ale widzicie, terminal D F D S. Yy, I jak ktoś tu będzie pierwszy raz przyjeżdżał, wiadomo, musimy mieć zrobiony booking, musimy wiedzieć numer naczepy i numer T I N. Yy, no i jeżeli pierwszy raz będziecie przyjeżdżać, musicie wtedy wjechać na parking, podejść do biura z paszportem czy z dowodem osobistym, żeby zeskanowali wasz odcisk palca. Jak już ten odcisk trafi do systemu, to kolejny raz jak będziecie przyjeżdżać, to wtedy się jedzie prosto na bramki. Mamy tu zielone światło, widzicie, D F D S. I ja teraz Wam pokażę te tutaj brameczki, które mijamy, to są bramki wyjazdowe. Zobaczcie. O, tędy będziemy wyjeżdżać. No i za chwilę pojedziemy na bramki wjazdowe, ale chcę przejechać przez parking, pokażę Wam to biuro. Na tym parkingu nie można kręcić długiej pauzy dobowej, nie można tu spać, bo wyganiają. Także jeżeli możemy tylko jak ktoś tam poczekać na naczepę, no to, to tak. Ale w innych przypadkach tutaj stać nie możemy, bo nas stąd, że tak powiem, pogonią. Widzicie, tu stoją jakieś ich, ich służbowe D F D S pojazdy, to one stoją. Tu jakiś tylko jeden ciągnik, widzicie, stoi, bo sobie tam czeka, ale na pewno w nocy nie będzie mógł tu stać. No ja tu na chwilę przystanę, zobaczcie. O, i macie tabliczkę driver, chauffeurs, widzicie? I tam jest wytyczony szlak. Yy. O, w tym budyneczku jest tam wejście dla kierowców, cały czas pokazane, jak drivers ma iść. Tam idziecie, jeżeli pierwszy raz będziecie, mówię, paszport, dowód, booking i zgłaszacie się wtedy do yy, Do biura, pobiorą wasz odcisk palca i wtedy już jak będziecie przyjeżdżać, to omijamy biuro, jedziemy prosto na bramki. No i słuchajcie, także jak będziecie tu pierwszy raz, załatwicie tam w biurze ten odcisk palca, wasz odcisk będzie już w systemie, podjeżdżamy do bramek. Jakbyście zdawali naczepę, to system od razu będzie pytał, czy chcecie pobrać. Musicie mieć wtedy drugi numer tam, ale yy, ja mam do pobrania, wiadomo, że wjeżdżam na pusto, czyli tego pytania tu od systemu nie powinienem dostać. No mówię, jest tutaj, zaraz zobaczycie, tablica z językami do wyboru. Nie zawsze tutaj ten polski język działa. Zobaczymy, jak to teraz, jak to teraz będzie. Zobaczcie. Mamy, tak? Polski język sobie wciskam. O, jest. No i musimy, widzicie, i odcisk palca. Tutaj przykładamy. O, od razu wyskoczył nam numer rejestracyjny pojazdu. Potwierdzamy. Tak. I tutaj u góry musimy wpisać numer referencyjny. To musicie mieć od swojej spedycji. I ja mam tak. siedem cztery sto trzydzieści sześć zero zero jeden. Piszemy. siedem cztery sto trzydzieści sześć zero zero jeden. Ajajajajaj. siedem siedem cztery sto trzydzieści sześć zero zero jeden zero zero jeden zero zero, nie, za każdym razem wskakują. siedem cztery sto trzydzieści sześć zero zero jeden. Widzicie? I teraz tu klikamy to zielone, on nam szuka. No co jest? O. Odbiór naczepy. Widzicie, co tu jest napisane? Odbiór naczepy. Tak, przypłynęła o szóstej rano. No i potwierdzamy zielonym znowu. Czy dodałeś wszystkie usługi? Pyta, tak. I mamy odbiór kierowca, widzicie, wszystko jest. Znowu cyk. I teraz nam wydrukuje bilet, gdzie stoi ta naczepa. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. I otwiera nam, otwiera nam od razu bramę, widzicie, tak? I jedziemy. I teraz ten bilecik, zaraz zobaczymy, go wjedziemy. Tu takim tłustym drukiem G sześćdziesiąt dziewięć, widzicie? G sześćdziesiąt dziewięć. I na ten sektor musimy jechać. Tego biletu nie wyrzucajcie, bo tym kodem kreskowym albo tym Visit I D tutaj ręcznie będziemy wprowadzać przy wyjeździe. Jeśli go wyrzucimy, byśmy mieli problem z wyjechaniem. Bo trzeba było tam ten przycisk Help wciskać i tłumaczyć się, gdzie jest nasz bilet i tak dalej. Sektor G sześćdziesiąt dziewięć. No tutaj yy, Belgowie tak na kamieniach mają rozpisane te sektory. Najgorzej tutaj pierwszy raz nocą przyjechać.
I wtedy ciężej znaleźć. Ale tu też są takie tablice. Zobaczymy. G sześćdziesiąt dziewięć szukamy. Tu jest konkretne stanowisko. Pamiętacie, jak ten filmik był z portu w Travemünde, tam tylko był sektor wskazany. Yy, i w sektorze sobie szukaliśmy, a tu mamy sektor i konkretne miejsce wskazane. No i tak musimy, musimy znaleźć ten sektor, to miejsce i tam będzie stała naczepa. I tu znowu mamy podpowiedzi G od jeden do czterdziestu jeden, a my mamy sześćdziesiąt dziewięć. No właśnie. O, tu nad samą wodą jest sektor A, to go najłatwiej znaleźć, bo jest nad samą wodą położony. A te inne sektory, no to już jest gorzej. No ale co, jedziemy, szukamy. Widzicie, naczepy stoją i prom stoi. No on pływa tutaj, słuchajcie. Yy, o, tu jest sektor B. On pływa z Gentu do Göteborga, do Göteborga w Szwecji. To rejs taki trwa trzydzieści dwie godziny, także na pewno przyjemnie się płynie. No my nie pływamy niestety, my tylko odbieramy naczepy i zdajemy naczepy na te promy. Tak to wygląda. Za dużo kierowca by odpoczywał <laughs> na takim promie w czasie takiego rejsu. Dobrze, skupiamy się na tym naszym sektorze. G sześćdziesiąt dziewięć. Gdzie oni ją postawili? O, tu są wysokie numery, ale B. No to pewnie tam zaraz będzie C i D równolegle. Ważne, że wysokie numery tu się zaczynają. No i, i zobaczcie, mamy tutaj sektor G, widzicie, na, na betonie normalnie wypisany. Mamy miejsca i jedziemy. Nasza naczepka D H L, już ją tu widać. G sześćdziesiąt dziewięć. Proszę bardzo. O, i to jest to G sześćdziesiąt dziewięć i tu jest moja naczepa. No i ja teraz se podepnę tą naczepę, wypiszę dokumenty i będę wyjeżdżał z portu. Pokażę Wam wyjazd z portu, jak wygląda. I naczepa podpięta, słuchajcie, zobaczcie, elegancko. Obchodzimy dookoła, sprawdzamy stan plandeki, światła, stan opon oczywiście, no wszystko tu musimy sobie posprawdzać, zanim w trasę wyruszymy. Czy tutaj drzwi mamy podomykane. No widać, że plan, yy, widać, że naczepa jest nowa, światła działają, widzicie, wszystko działa elegancko.
W dobrym stanie. Plandeka nie jest pocięta. Oby tak była po powrocie z Francji, bo to tam różnie bywa u nich. O, i zostało nam co? Podnieść nogi do góry naczepy, wypoziomować i wypisać dokumenty przewozowe i będziemy wyjeżdżać z portu. No zobaczcie, tu na spokojnie jeszcze raz ten ticket, jaki dostaniemy. Imię, nazwisko. Yy, I mówię, ten Visit I D tłustym drukiem, jeżeli nie zadziała nam ten yy, kod kreskowy, to ten Visit I D, ten numer wprowadzimy ręcznie do wyjazdu, bo inaczej nam się te bramki nie otworzą. Naczepa pobrana, widać tam w lustereczku, tak. No i co, ruszamy. Ruszamy do wyjazdu. Czyli mówię, tutaj patrzymy sobie na ziemię. Na ziemi są wyrysowane te, te, te yy, sektory i numery, bo tu mamy konkretny numer, musimy przyjechać pod konkretny numer. Jakbyśmy zdawali naczepę, to przy wyjeździe na tym monitorku też system się będzie pytał, czy odstawiliśmy w to miejsce, które nam przydzielili. Jeżeli by się okazało, że było to miejsce zajęte, postawiliśmy gdzieś indziej, no to tam w tym komputerku musimy to najpierw zaznaczyć, że nie, że w innym miejscu i potem otworzy nam się kolejna tam ramka, żeby wpisać to miejsce, tak żeby ci yy, pracownicy wózkowi, którzy wciągają potem te naczepy na prom, żeby po prostu wiedzieli, bo to w systemie im wyskoczy, że, że w innym sektorze ta naczepa stoi. Ale to rzadkość, to rzadkość. No i teraz sobie na spokojnie jedziemy do wyjazdu. No widzicie, prom tutaj stoi. Rozładowują, ładują. Bardzo dużo naczep. <coughs> Och, to gardełko mi dokucza, drapie od tej klimatyzacji, słuchajcie. <coughs> Przepraszam bardzo. No to poznaliśmy teraz drugi port. Jeden mamy w Travemünde w Niemczech omówiony, jak tam zdać, pobrać naczepę. Teraz port w Belgii, port Gent. No tu jest ważne, że ten odcisk palca, jak ktoś jest pierwszy raz, musi udać się do biura z paszportem i yy, odcisk palca,
Opłata za przejazd.
odcisk palca tam zeskanować i potem już się poruszamy przy następnych wizytach, yy, po prostu od razu jedziemy na...
Opłata za przejazd. Po osiemdziesięciu metrach skręć w prawo.
Och, nawigacja tu nam się odzywa. Potem już od razu jedziemy na bramki, skanujemy palec.
Skręć w prawo.
No i tam jest ta opcja po polsku, ona nie zawsze działa, ale można wtedy jakiś tam inny język wybrać.
No i zgodnie z instrukcją na tej tablicy, która tam się wyświetla, po prostu działamy.
Na końcu drogi skręć w prawo. Następnie trzymaj się prawej strony.
Teraz troszkę tutaj po angielsku. Zobaczcie, mamy takie coś na kształt ronda. Musimy to z lewej strony objechać, bo tak tu wygląda do wyjazdu. O. I jedziemy na bramki wyjazdowe. I tam znowu będzie trzeba odcisk palca zeskanować i albo ten kod kreskowy zeskanować,
Po osiemdziesięciu metrach trzymaj się prawej strony. Następnie trzymaj się prawej strony.
albo po prostu wprowadzić ręcznie
Trzymaj się prawej strony. Następnie trzymaj się prawej strony.
ten numer I D. I to będzie cała filozofia yy, pobrania.
Trzymaj się prawej strony. Następnie skręć w lewo.
No i do zdania taka sama procedura, czyli pobranie, zdanie naczepy w porcie Gent w Belgii. I zobaczcie, podjechaliśmy do brameczek wyjazdowych. No i co? Jeszcze raz klikamy polskie. Zadziała nam. No widzicie, nie zawsze ten polski język nam tu działa. No weźmy sobie niemiecki. No też nam nie chce zadziałać. <laughs> No co jest? Tu nam żaden język nie chce nam się. O, jakiś zadziałał. Nie wiem nawet jaki. Dobra. O, pokazuję, żeby podłożyć, widzicie? No, próbujemy to tutaj podłożyć. To też nie zawsze chce nam tu zadziałać. Dlatego ja wolę to wprowadzić manualnie. Visit I D pięćdziesiąt dwadzieścia jeden pięćdziesiąt dwadzieścia jeden, czy ten tutaj gruby Visit I D sześć sześć pięć sześć sześć pięć pięćdziesiąt dwadzieścia jeden sześć sześć pięć. Zatwierdzam. O, i się pyta, widzicie, czy tą naczepę pobrałem. Potwierdzam. On sobie tam mieli. Pewnie na kamerkach jeszcze sprawdza, czy wszystko ok. I zaraz nam ładnie powie goodbye, see you. <laughs> Otworzy nam. O, widzicie, dziękuję nam. Otwiera, widzicie, bramkę. I tak jak mówiłem, wyjeżdżamy sobie teraz z portu. No i to, kochani, cała filozofia. Jeżeli macie pytania, no to proszę pisać w komentarzach, chętnie odpowiem. Jeżeli ten filmik yy, przydał Wam się w Waszej działalności służbowej, że tak powiem.
Po pięćdziesięciu metrach skręć w lewo.
Jeżeli pomógł Wam tutaj, to proszę o polubienia, to będzie dla mnie taka forma podziękowania.
Następnie skręć w prawo. Skręć w lewo.
No i zapraszam do kolejnych moich filmików. A tymczasem pozdrawiam, życzę miłego dnia, miłego weekendu. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło, cześć.